Proroctwo Larry'ego Randolpha z 13 marca 2014 roku.
Tell me about Israel.
Powiedz o Izraelu. To mnie bardzo podekscytowało.
I saw this excited me greatly.
Rozglądając się po świecie, zobaczyłem ziemię Izraela.
I saw Israel, and as I'm looking around the globe, I saw the land of Israel, and I saw it like I was 3 or 4 miles up in the atmosphere.
Widziałem ją jak gdyby z wysokości 3-4 mil. Widziałem, jak z prochu ziemi izraelskiej podnosi się jakaś postać i w duchu poznałem, że ta postać to król Dawid.
And from the dust of the ground of Israel, I saw this image coming out of the dust, and I recognized it somehow my spirit, it was King David.
On był w pełnym rynsztunku, miał na sobie szatę, a w dłoni miał miecz.
And he was fully dressed with a robe on and with a sword, and he stood up for war, and he was ready to war.
On powstał na wojnę i był do niej gotowy. I oto co usłyszałem.
And he said, this is what I heard.
Tego dnia, gdy Dawid powiedział do Goliata, wyda cię Pan, Bóg mój, w moją rękę, to Pismo mówi, że Dawid pobiegł w kierunku Goliata.
When David said to Goliath, "This day shall God deliver you into my hands. And the scripture said, and he ran toward Goliath.
I widziałem, jak na Izraelu spoczywa ten wojowniczy duch Dawidowy, który pozwala zwalić z nóg nieprzyjaciela.
And I saw this warring Davidic spirit come out of Israel to take his enemies down. And I heard the Lord say, the safety of Israel shall not be compromised.
I usłyszałem, jak Pan mówi, bezpieczeństwo Izraela nie podlega kompromisowi. W ciągu ostatnich paru dni setki rakiet odpalono w kierunku Izraela.
In the last few days, hundreds of rockets have been fired into Israel.
Hamas jest w stanie odpalać rakiety, które spadną na Jerozolimę albo na Tel Awiw.
Hamas has the ability to actually fire these rockets into Jerusalem, into Tel Aviv.
I możesz spytać, dlaczego ja to komentuję, znacie mnie, przecież interesują mnie dusze.
And you may wonder, why am I even commenting on this right now? You know me, I'm interested in souls.